Marcin Wrzosek wyzywa Tańculę do walki. Możliwa walka Wrzosek i Tańcula na KSW. Na wstępie jeszcze tylko zaproszę Cię do zasubskrybowania kanału, aby nie pominąć żadnego filmu, a teraz zaczynamy materiał. Jakiś czas temu Arkadiusz Tańcula na YouTube założył kanał Komentary, gdzie razem z szalonym reporterem komentuje różne sytuacje w świecie internetu. Jakiś czas temu było głośno o ich wypowiedzi na temat Denisa Załęckiego, a wczoraj na kanał wleciał film, gdzie panowie komentowali m.in. galę Prime MMA i w kilku słowach wypowiedzieli się na temat walki Arab i Wrzosek.
Będę miał porównanie wreszcie, jak wygląda typowy zawodnik freak fightów, dobry, dobry zawodnik, bardzo dobry w wysokiej półki, który nigdy nie przegrał w MMA, top z freak fightów, kontra standardowy zawodnik KSW, no kiedyś był to, kurczę, nie chcę ujmować też, wiadomo, kiedyś top, no ale teraz powiedzmy, że standard.
Freak fight ze sportowcem. Tak. Jeden z najlepszych. Freak fightu top. Tak. Tak.
Jednak słowa wypowiedziane przez Arka Tańculę nie do końca przypadły do gustu Wrzoskowi, czym postanowił podzielić się na swoim Instastory.
Arek, Arek, Arek Tańcula. Zwykły zawodnik, tak? No to co, może następna walka ja i ty? No Arek, bo ty jako jeden z najlepszych i najniebezpieczniejszych freaków, no bo bez wątpienia nimi jesteś, po prostu z łatwością chyba sobie poradzisz z takim przeciętniakiem jak ja. Poza tym masz przewagę wzrostu, wagi, więc to już wszystko działa na swoją korzyść.
Na owe Instastory zareagował Arek Tańcula, gdzie powiedział, że nie do końca o to mu chodziło, jednak ową walkę chętnie przyjmie.
Marcinku, wiesz, o co mi chodziło, że właśnie, jak to powiedzieć, no taki normalny zawodnik, prawdziwy zawodnik, ale nie jakiś turbomistrz, wiadomo, kiedyś byłeś mistrzem, nie ma ci co ujmować, ale jak przegrasz z Arabem, to czemu nie, możemy spróbować.
Na owe Instastory Arka Tańculi postanowił zareagować i odpowiedzieć Marcin Wrzosek, lekko starając się podkręcić atmosferę przed potencjalną walką i dodatkowo zaoferował mu 10 tysięcy za każdą przewalczoną z nim rundę w formule MMA.
Taki młody byczek jak ty, topowy freak fighter, no chyba z takim średniaczkiem, to może wejść do klatki i ma duże szanse na pokonanie. Jestem sporo lżejszy, sporo mniejszy, ale bardzo chętnie zobaczyłbym z tobą po prostu, żeby zobaczyć ten postarzały średniaczek. Jeszcze trochę tego ognia w sobie ma. Myślę, że dość go mam jeszcze w sobie i chętnie zmierzę się z tobą, więc nie bój się po prostu, wejdźmy do klatki i przekonajmy się, kto jest lepszy. Daję ci od siebie 10 tysięcy złotych, będziesz mógł z tym zrobić co chcesz, zostawić sobie na wakacje, oddać na jakieś fajne cele charytatywne. I co? Co ty na to? Podejmujesz się?
Nie trzeba było długo czekać na odpowiedź, gdzie Tańcula zaoferował, że ową walkę chętnie przyjmie i proponuje on, aby zorganizować taką walkę na gali KSW, bo walka na gali KSW to jego marzenie. Poza tym owy bonus pieniężny od Marcina Wrzoska zaproponował, aby przeznaczyć na cele charytatywne.
Słuchaj Marcinku, ja mam w ogóle zupełnie inny pomysł w takim razie. To 10 tysięcy to oddajemy na cele charytatywne, nie ma problemu, ale Może uda się tą walkę zorganizować w KSW. Spełniłbym wtedy swoje marzenie największe życiowe. Oznaczę tutaj Marcina, oznaczę tutaj Maćka. Może im ten pomysł przypadnie do gustu. Ja się na to piszę, nie ma problemu, stary.
Marcin Wrzosek natomiast odpowiedział, że walka w KSW jest mało prawdopodobna i zaproponował inne federacje na taki pojedynek, oznaczając włodarzy Fame MMA oraz Federację High League.
Arku, ja się bardzo cieszę, że zaakceptowałeś moje wyzwanie i bardzo się cieszę, że planujesz to oddać na charytatywne, to znaczy wspólnie to można powiedzieć oddamy. Nie wiem, czy Maciek i Martin się na to zgodzą, ale ja oznaczę tutaj organizatorów gal, którzy prędzej mogliby to zorganizować.
Jak widać, szykuje nam się kolejna ciekawa walka, tylko pytanie jeszcze, na jakiej gali. Osobiście obstawiałbym, że największe szanse na taką walkę ma zapewne Fame MMA, chociaż nigdy nic nie wiadomo. Standardowo dajcie znać, co myślicie o tej sytuacji, a jak materiał się spodobał, to nie zapomnij zostawić łapki w górę i subskrypcji na kanale, a ja tymczasem się żegnam i do zobaczenia, a raczej do usłyszenia. Cześć!